Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś w moich rękach zestaw wkrętaków precyzyjnych IKEA trixig. Zapraszam. Moi drodzy, IKEA od jakiegoś czasu zmieniła nazewnictwo, zmieniła serię rzeczy związanych z montażem mebli, nie tylko mebli, z montażem wszystkiego, co ma w swojej ofercie. I nowa seria nazywa się trixig. Wcześniej, jeśli dobrze pamiętam, nazywało się to chyba Fixia, czy jakoś w tym stylu. W każdym bądź razie zmieniła się również kolorystyka. Wcześniej wszystko było czarne i detale oraz wykończenie wszystkich tych wytłoczek były pomarańczowe. W tej chwili mamy tutaj, dobra, facetem jestem, rozróżniam trzy kolory, ładny, brzydki, resztę sobie dopowiedzcie sami. W każdym bądź razie dla mnie to jest niebieski. Jakby nie było, z wykończeniem niebieskim. I oczywiście pudełka są standardowe ikeowskie, spełniające jakby ten standard kształtu. Półprzezroczyste, tak żebyśmy widzieli, co jest w środku, bo w bardzo podobnych pudełkach występują jeszcze również inne akcesoria. Dzisiaj na warsztat bierzemy zestaw, który ja kupiłem, po który w sumie pojechałem z czystej ciekawości. Czyli ten zestaw 25-elementowy, zestaw wkrętaków precyzyjnych. I jest to jedno z kilku narzędzi IKEA, które po prostu zakupiłem, więc ja sobie będę testował. Postanowiłem to Wam pokazać, bo rozwiązanie jest spoko. Nie wiem, czy będę pokazywał wszystko, co kupiłem, ale jeśli będziecie czymś zainteresowani, to oczywiście jak najbardziej dajcie znać. Mam nadzieję, że będzie to widać, że będziecie to widzieć w kadrze. To jest skład naszego zestawu. Mam nadzieję, że światło nie przepali. Mamy 24 bity, przeróżne PZ, PH, wszystko w wersji mini, płaskie, niepłaskie. Tak naprawdę bardzo fajnie przemyślany i bardzo kompletny zestaw. Tak jak mówię, opakowanie ikeowskie, standardowe już w tej nowej kolorystyce, z tej nowej serii, półprzezroczyste od góry, zapinane na takie zapięcie, no nie do końca wygodne. Ja mam świeżo obcięte paznokcie i powiem Wam szczerze, że dość ciężko się to otwiera, ale generalnie bez przesady, nie? To nie jest tak, że jest to jakiś wielki problem. Zestaw w środku prezentuje się w sposób następujący. Mamy fajną wytłoczkę, mamy, moi drodzy, 24 bity i nasz wkrętak. Wkrętak pasuje zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, więc tutaj nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Z tym, że tak jak mówię, O, czasami problematyczne bywa po prostu wyciągnięcie, jeśli nie włożycie w tą mniej obłą stronę do góry. Ale to nie oznacza, że pasuje i tak, i tak. Bity, jak widzicie, mamy podzielone w trzy rzędy i teraz fajna sprawa, ponieważ cała ta podstawa wyposażona jest w magnesy. W magnesy, które utrzymują nasze bity i te bity, jak widzicie, nie wypadają, nie ma z nimi najmniejszego problemu. Wykonanie całkiem rozsądne, ja się przyjrzałem, porównałem z innymi zestawami, które mam, więc jeśli chodzi o rozmiary, to tutaj nie ma się naprawdę do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o same nasze końcówki, o same nasze bity, to każdy z nich jest oczywiście opisany, natomiast one są posmarowane jakimś takim olejem zabezpieczającym przed rdzewieniem, o czym musicie pamiętać, bo przy telefonach komórkowych i przy niektórych elementach, jak nie wytrzecie ręki pomiędzy wzięciem takiego bitu i założeniem go po prostu do naszego uchwytu, to możecie sobie nazostawiać palców i później to trzeba czyścić. Dlaczego to jest jakby zrobione w ten sposób, że pomiędzy tą tworzywową powłoką a samym naszym bitem jest nałożony smar, a nie na całym bicie? Smar jest delikatnie na końcówkach, generalnie tylko od tej strony przylegającej. Najprawdopodobniej zwyczajnie chodziło o to, żeby nam te bity nie rdzewiały. Zostawimy je w aucie, nagrzejemy to auto, skropli się gdzieś tam woda, jeśli ona będzie tutaj się zbierać, to te bity najprawdopodobniej będą mogły rdzewieć od spodu. Weźmiemy sobie, moi drodzy, jedną z końcówek. Jak mówię, zestaw spoko, fajnie skonstruowany. Te dwa otwory, które tutaj widzicie, to były otwory po trytkach. On był zabezpieczony trytkami, żeby nikt tego nie zdekompletował w sklepie, co też jest ważne i zwróćcie na to uwagę. Jeżeli chodzi o naszą pokrętkę, to pokrętka, czyli nasz uchwyt do bitów, jest magnetyczna. Myślę, że to było słychać, że po prostu ten magnes ten nasz bit dociąga, przez to on też nam nie wypadnie. Całość wykonana naprawdę znośnie. Są tutaj oczywiście ślady po wtrysku. Natomiast jeżeli chodzi o tą naszą końcówkę, standardowo jesteśmy przyzwyczajeni w ten sposób, że w momencie, w którym kręcimy, to ta końcówka, jeśli opieramy o nią palec, powinna się obracać. No w tym wypadku się nie obraca. Nie wiem, od czego to zależy. Myślę, że jest to kwestia po prostu wykonania całości, ale po jakimś czasie, jak to się nam rozrusza, to podejrzewam, że powinno zacząć gdzieś tam działać. Nie jest, jakby dzięki temu okrągłemu kształtowi niespecjalnie utrudnia to pracę, aczkolwiek tak jest. Nie wiem, czy to jest kwestia tylko i wyłącznie tego mojego egzemplarza, czy całej serii, ale chciałem, żebyście o tym wiedzieli.
Jeżeli chodzi o wykonanie, to tutaj te płaskie części i jakby cała ta czarna, ciemna strona, bo to jest taki kolor bardziej grafitowy, są wykonane z takiej gumy, z takiego gumotworzywa. Natomiast no, ta część jest ewidentnie porowata i będzie ją łatwiej gdzieś tam utrzymać w ręku. Ta jest bardziej obła i tutaj może nam się, zwłaszcza spocona dłoń, delikatnie ślizgać, ale nie będzie to w żaden sposób utrudniać pracy. Weźmiemy sobie naszego pacjenta. W naszym wypadku jest to miernik Stanleya. Miernik, który był przez nas testowany przez jakiś czas i niestety operacja się nie udała, pacjent nie żyje. Okazało się, że miernik przestał nagle z dnia na dzień funkcjonować, mimo że jest już ze mną ponad rok. Jestem odrobinę zdziwiony. On był używany tylko i wyłącznie w warsztacie, nie przy autach. Rzadko kiedy miał do czynienia z napięciem większym niż 24 V, bo tak naprawdę do wszystkich tego typu instalacji chciałem mieć osobny miernik. No niestety, nie przeżył, filmu na ten temat nie będzie, no bo też nie bardzo jest co pokazywać. Natomiast jeżeli chodzi, bezpieczniki sprawdziłem, żeby nie było, nie? Natomiast jeżeli chodzi o sam nasz sprzęt, no to będziemy go sobie teraz rozkręcać. Bit jest dobrany do naszego zastosowanego wkręta. I teraz, żebyście, myślę, to zobaczyli, jak kręcę, to jak widzicie, ta górna część się nie obraca. I to nie jest kwestia nacisku, bo teraz praktycznie ten nacisk jest zerowy, ja go tylko i wyłącznie utrzymuję, a jak widzicie, no jeśli się poruszy, to jakieś tam milimetry, ale generalnie końcówka stoi. Tak samo również w drugą stronę, niezależnie od nacisku, czy będzie on duży, czy będzie on po prostu delikatny, to tak to niestety wygląda. I to jest chyba jedyna wada tego zestawu, którą tak naprawdę znalazłem. Mimo że bity same w sobie pasują fajnie, działają ok, to ta końcówka uparcie nie chce się poruszać, mimo że ja z nią siedziałem przez jakiś czas i ją gdzieś tam próbowałem obkręcić, żeby ona po prostu zwyczajnie zaczęła się ruszać. Moi drodzy, ostatni temat, gabaryty. Jeżeli chodzi o wielkość naszego wkrętaka, to z założonym bitem mamy tutaj około 13 cm plus minus. Bez założonego bitu mamy około 11,5. Jeżeli chodzi o nasze pudełko, to Tu mamy niecałe 14 cm, dokładnie 13 i 9. W tą stronę, licząc razem z naszymi tworzywowymi zawiasami, swoją drogą całkiem uczciwie wykonanymi, mamy, moi drodzy, 10 cm i powiedzmy 2 mm. Natomiast jeżeli chodzi o naszą wysokość, to jest to niespełna 2 cm, nieco ponad 19 mm. Więc gabarytowo naprawdę ok, można to sobie gdzieś tam wrzucić w plecak, można zmieścić gdziekolwiek w domu i po prostu mieć do takich podstawowych prac. Sprawdzi się to Wam naprawdę ok. Moi drodzy, słowem podsumowania. Chciałem się z Wami podzielić tym jako ciekawostką. Rozwiązanie naprawdę działa. Ja używam go tak naprawdę od kilku dni. Kupiłem, bo wpadło mi w ręce przy okazji jazdy po coś zupełnie innego. Stwierdziłem, że spróbuję. Uważam, że za te pieniądze warto. Jeżeli chodzi o cenę tego zestawu, to jest to bagatela 30 zł. Dostępny w Ikei jest raczej zawsze, więc nie będziecie mieli problemu z jego dostępnością. Zestaw bitów, zestaw naszych końcówek jest dobrany naprawdę rozsądnie. Opakowanie jest ok, gabarytowo niewielkie, fajne w transporcie, fajne gdzieś tam do przechowywania w warsztacie. Ja jestem na tak. Za tą cenę jak najbardziej. Natomiast powiem Wam szczerze, że zarówno PZ, jak i PH w mniejszej i większej wersji był już używany kilkanaście razy i widać ślady może nie zużycia, tylko widać ślady użytkowania na tych bitach. W związku z tym, jeśli chodzi o ich jakość, no to to nie jest tak, żebyście, nie wiem, stawiali na to, że jest to jakość wery, ale z drugiej strony do takiego sporadycznego użytkowania, a przede wszystkim, no bo tak są tak naprawdę skierowane te narzędzia Ikei, nie? Nie dla użytkownika końcowego takiego, który będzie tym na stałe pracował w warsztacie, tylko to jest coś dla miecia w domu, żeby ewentualnie móc sobie w niektórych sytuacjach poradzić. I do tego nadaje się ok. Rzeczywiście wykonanie jest fajne, jakość tych końcówek jednak mimo wszystko jest dużo lepsza niż takich standardowych marketówek dostępnych gdzieś tam w sklepach sieciowych typu Auchan, Carrefour i tym podobnych sieciach, tak? Więc tutaj nie jest źle. Tak jak mówię, dla mnie w całości rozwiązanie naprawdę fajne.
I tutaj uważam, że przy tych gabarytach świetnie się gdzieś tam Wam to sprawdzi. Więc jeśli nie macie warsztatu elektronicznego, a potrzebujecie fajnego zestawu małych bitów, to ten mogę polecić. One oczywiście również dostępne są bez najmniejszego problemu na Allegro, z tą różnicą, że na Allegro trzeba zapłacić nieco więcej, bo na ogół są to od ludzi, którzy od Ikei kupują i przez Allegro sprzedają. Ja kupowałem bezpośrednio w sklepie, cena regularna 29,99, nie zabija. Oczywiście czekam na Waszą opinię, zastanawiam się, co Wy o tym myślicie, jak Wam to rozwiązanie się podoba. Jeśli chodzi o wady, to myślę, że opisałem je Wam wszystkie. Starałem się opisywać jak najdokładniej ten produkt, żebyście mogli poznać moją opinię na jego temat. Na Waszą czekam w komentarzach pod filmem. A ja na dzisiaj kończę. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć!